Właśnie sobie zrobiłem zakupy i kupiłem sobie te oto warzywka, jestem w Holandii, za 3,30. Normalnie by kosztowały 4,70 euro. Posłuchajcie, wybrałem kraj, gdzie obowiązuje deflacja, a nie inflacja jak w Polsce, prawie 20%, czy tam 10-15. Posłuchajcie, zastanówcie się, czy na pewno chcecie żyć w tej Polsce. Może na przykład chcecie wyjechać też na parę miesięcy, sobie zaoszczędzić, odłożyć. No bo na razie będzie nieciekawie w Polsce, a będzie jeszcze gorzej. Przypominam, że od stycznia będą podwyżki cen prądu, bo nasi wielce szanowni rządzący, czy to obecni, czy to następni, będą dalej psuć i niszczyć nasz piękny kraj. Więc zastanów się mądrze, czy chcesz się dalej męczyć, czy chcesz na przykład od razu, z miesiąca na miesiąc odłożyć sobie dobrą kwotę. Ja na przykład, jak byłem w Polsce, jak pracowałem na pół etatu, zarabiałem jakieś 2000 zł. A tutaj mam tygodniówkę 2300, posłuchajcie. Po opłaceniu mieszkania 2300 w złotówkach. I na jedzenie wydaję jakieś 500 zł, więc zostaje 1800. Czajcie to, przekalkulujcie sobie to. I też powiedzcie Polsce, elo! To kosztuje, czajcie to? 3,30 zapłaciłem. 3,30. Dwie papryki, cebula, marchewka, sos, imbir, kawałek, czosnek, por. P, L, E, L.